Pierwsze prawo termodynamiki stwierdza i tego odkrycia naukowego dokonał Newton. Trzy prawa fizyki. Zaraz załatwimy tę kujonkę. Co to za wielka, wredna mechaniczna mucha? Zaraz się jej pozbędę. Wiedza to potęga. O nie, dokonała ostrego ataku na mojego drona. Muszę się zemścić. Zara, pomożesz mi wymyślić plan?
Okay.
Oczywiście, Tom. Przywiążemy balon do drona i wypełnimy go czymś paskudnym. Będzie wesoło, gdy poleci prosto na nią. Dobra, koniec przerwy. Co to jest? Zaraz wszystkim wystawię jedynki. I wyrzucę ze szkoły za złe zachowanie. Dajcie mi tę swoją zabawkę. Nigdy więcej jej nie zobaczycie. Dobrze wam tak. Nie będziecie więcej dokuczać innym. Spójrz, co to jest. Drzwi do pokoju nauczycielskiego same się otworzyły. Możemy zabrać drona z powrotem. I nikt nic nie zauważy. Chodźmy, Tom. Zaraz zobacz, ile rzeczy jest w pokoju nauczycielskim. Możemy wziąć wszystko, co chcemy. Co to za dziwne pudełko? Otwórzmy je i przyjrzyjmy się. Ojej, jakieś niezwykłe rzeczy trzymają nauczyciele. Co wy tu robicie? Nie wolno tu wchodzić. Nie wolno niczego dotykać. Co się dzieje? Zaczynamy nasz tajemniczy challenge. Gdzie my jesteśmy? Jakieś dziwne miejsce. Co to za sejf? Chcę go otworzyć jako pierwszy. Mogę? Mogę?
Okay.
To Twix! Dwa całe pyszne batoniki oblane czekoladą i to ja je dostałem. Ej, Tom, podziel się ze mną, jestem taka głodna. Nie ma mowy, zjem to wszystko sam. W końcu to mój sejf, co oznacza, że wszystko, co w nim leży, trafia tylko do mnie. To jest pyszne. Ten karmel tak się ciągnie. I jakie pyszne ciasteczko. I czekolada na wierzchu. Palce lizać. I co z tego? Ja za chwilę otworzę swój sejf i zobaczymy, kto ma najfajniejszy prezent. Co to, czosnek? W dodatku tak go dużo. Pachnie obrzydliwie. Ej, Tom, podzielę się z tobą. Nie dziękuję, sama to jedz. Co robić? Postaram się nie wdychać tego zapachu. Fu, smakuje obrzydliwie. To najgorsza rzecz, jaką kiedykolwiek jadłam. Patrzcie, to jest okropne. Fu, zjadaj to szybko. Będę musiała. Jeszcze tylko chwila i załatwię sprawę. No i jak? Niedobrze mi. Biedna Zara. Ten zapach jest okropny, ale coś przyszło mi do głowy. Teraz jest lepiej. O nie, uratuj mnie przed tym czosnkowym aromatem. Chyba się przewrócę. Tom, żyjesz? Chyba na sekundę straciłem przytomność. Z czego się śmiejesz, Lila? Teraz twoja kolej.
Okay.
Zobaczmy, co jest w moim sejfie. Jakiś pierścień. Jaki ładny. Muszę go przymierzyć. Ojej, zrobiłam się niewidzialna. Gdzie ona się podziała? Teraz mogę robić, co chcę. Już coś wymyśliłam. Ej, gdzie zniknął mój batonik Twix? Nie masz teraz batonika. Co tu się dzieje? Latający czosnek? Nie chcę. Niedobrze mi. Już wiem, co robić.
Załatwiłam was. Rozumiem. Wkrótce poczujesz się lepiej. Pierwszy otworzę sejf. To moje ulubione serowe Doritos. Co za ogromna paczka. Spójrzcie, jakie są ładne, takie żółte i bardzo chrupiące. Zjem je do ostatniego okruszka. Om nom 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 nom. Ja też bym z chęcią zjadła chipsa. I mam pomysł. Piękno to prawdziwa broń. Ten odcień szminki wygląda na mnie świetnie. No hej, Tom! Chcesz się ze mną umówić na randkę? Zara, jesteś taka piękna. To może podzielisz się ze mną chipsami? Dzięki, Tom. Łap mój powietrzny pocałunek. To nie fair, ja też chcę Doritos. No to spróbuję tej taktyki. Hej, Tom, może ty i ja... Co? Lila, co się z tobą dzieje? Jesteś taka zabawna.
Oh, forget it.
Nie, to nie. Sprawdzę mój sejf. Tu jest coś dziwnego. Jakiś kolorowy napój? Spróbuję go. Ciekawe, co się stanie. Jaki przyjemny smak. Wypiję to wszystko do końca. Nic szczególnego się nie dzieje. Wow, wyglądam teraz jak księżniczka. Jestem taka ładna. Spróbuję jeszcze raz oczarować Toma. Hej, Tom. Czego chcesz, Lila? No hej. Lila, jesteś urocza. Moje serce należy tylko do ciebie. Weź te chipsy. Ciekawe, co jest w moim sejfie. O nie, to szczur! Nie znoszę gryzoni. Chcę cię pocałować. Co to, szczur? Zaraz zniszczyłaś nasz pocałunek. Jestem bardzo zły. Nie szkodzi, lepiej zjedz. Oj, boję się. Uff, niebezpieczeństwo zażegnane. Tom, na czym stanęliśmy? Co? Nie dotykaj mnie! Nie będę się z tobą umawiać. Dlaczego? Co się stało? O nie, nie jestem już taka ładna, kurczę. Co nas tym razem czeka? Otworzę pierwsza, mogę? Wow, jaki duży miś!
Awesome!
Spójrzcie tylko, jest zrobiony z żelków. Uwielbiam żelki. Ugryzę kawałek. Jest taki pyszny.
Hey!
Lila, podzielisz się z przyjacielem? Jasne, Tom. Możesz ugryźć jego ucho. Co? Nie udało się. Spróbuję jeszcze raz. O nie, odpadła mu łapka. Teraz mam tylko jedną łapkę zamiast całego misia. No dobra, to zjem.
To był bardzo smaczny żelek, prawda, Lila? A teraz ja otworzę swój sejf. O nie, tylko nie to! To papryczka chili. Najostrzejsza papryka na świecie. Nie jestem gotowy, żeby to jeść. Ale musisz, takie są zasady. No dobra, wezmę tylko mały kęs. Ile tu jest ostrego soku? Tak mi go żal. Skończyłem. Robi się tu gorąco. Chyba zaraz zamienię się w smoka. Spalę to miejsce. Muszę szybko ugasić płomienie. Zaraz wracam. Odszedł i zostawił taki bałagan. Wpadłam na pewien pomysł. Pozbieram te węgielki, można je będzie zapalić i coś na nich upiec. Czuję się już lepiej. Tęskniłyście za mną? Nie ma co się śmiać, lepiej otwórz swój sejf, Zara. Pewnie! W moim sejfie są skittlesy. To moje ulubione cukierki do żucia. Wzięłam żółtego. Ciekawe, jak smakuje. Wygląda jak cytryna. Albo banan. Ma trochę nietypowy smak, ale i tak jest bardzo dobry. Co się dzieje? Ojej, zrobiłam się cała żółta. To takie fajne. Żółty kolor to hit sezonu. Zjem teraz jakiś inny. A teraz jestem różowa. Sukienka pasuje do koloru moich dłoni. Teraz zjem całą paczkę i zamienię się w tęczę. Jakie pyszne, magiczne cukierki. Zjadłam je wszystkie. Spójrzcie, teraz świecę jak kula dyskotekowa. To jest takie fajne. Zróbmy imprezę. Mogę pierwsza otworzyć sejf? Zobaczmy, co w nim jest. Ojej, to wirtualne okulary. Jak fajnie. Zaraz zajrzymy do wirtualnej rzeczywistości. Wow, ile tu pączków i czekoladek. To wszystko leci w moją stronę. Zjem tyle słodyczy, ile tylko wpadnie mi w ręce. Lila, jesteś taka zabawna. To nie jest prawdziwe. Tom, otwórz swój sejf. Fu, co to jest? To się rusza. Ach, to robaki. Będziesz musiał je zjeść. Nie chcę. Fu, ten zapach jest po prostu obrzydliwy. Nie będę tego jadł. Wymyśliłem coś. Masz, Lila, poczęstuj się. O, żelkowe robaczki. Są moimi ulubionymi. Wezmę ich więcej. Pyszności. Zjadła i nie zauważyła. Co to za obrzydliwość? Tylko nie we mnie. Łe. Jesteście tacy zabawni. Teraz moja kolej na otwarcie sejfu. Co to jest? Jakiś portal? O nie, wciąga nas! Kurczę, wróciliśmy do szkoły. Spójrzcie, to mój dron.
Co wy tu robicie? To jest pokój nauczycielski, tylko dla nauczycieli. Czas, byście poszli na zajęcia. Zmiatajcie stąd. A to, młody człowieku, zabieram. Wynoście się. Wypad. Zawsze chciałem mieć taką zabawkę. Podobało się wam wideo? Subskrybujcie szybko kanał HAHANOM. Tutaj czekają na was kolejne zabawne historie i niesamowite challenge. Z naszymi bohaterami nie można się nudzić.